Dzień dobry Państwu. Niniejsza instrukcja dotyczy analizy bilansowania zapotrzebowania ciepła w budynku z wykorzystaniem programu AnalizatorOZE, który jest dostępny na stronie www.itc.polsl.pl/OZEPRO. W pierwszej części filmu wyznaczyliśmy godzinowe zapotrzebowanie budynku na ciepło. W tej części dobierzemy odpowiednie źródła ciepła dla pokrycia tych potrzeb. Pierwszym analizowanym źródłem ciepła będzie pompa ciepła z poziomym wymiennikiem gruntowym. Aby obliczyć ilość ciepła, które może wyprodukować pompa, należy podać wielkość działki dostępnej pod gruntowy wymiennik ciepła. Należy pamiętać, aby podać nie całą wielkość działki budowlanej, a jedynie tę powierzchnię, pod którą zostanie umieszczony wymiennik ciepła, w tym wypadku 200 m2. W następnej kolejności należy wybrać rodzaj gruntu występującego w obrębie działki, na której zostanie umieszczony gruntowy wymiennik ciepła oraz współczynnik COP pompy, który charakteryzuje jej efektywność energetyczną. Współczynnik COP można znaleźć w katalogach producentów pomp ciepła. Program wyliczył ilość wyprodukowanego ciepła w okresie rocznym oraz stopień zaspokojenia zapotrzebowania na ciepło w budynku wynoszący około 50%. Obliczony procent zaspokojenia potrzeb nie uwzględnia akumulacji ciepła w zasobniku i jest wartością wynikającą z możliwej do wytworzenia ilości ciepła w źródle. Dokładne wyniki uzyskuje się dopiero po wykonaniu bilansu z uwzględnieniem analizowanego źródła ciepła. Dodatkowo obliczone zostało roczne zapotrzebowanie na energię elektryczną do napędu sprężarki w obiegu pompy ciepła. Wykresy pokazują wyniki obliczeń wytworzonego ciepła i zapotrzebowania energii elektrycznej napędu dla każdej godziny w roku lub dla innego wybranego kroku czasowego. Alternatywnym źródłem ciepła dla pokrycia jego potrzeb w budynku będzie zestaw kolektorów słonecznych. Wytwarzanie ciepła w kolektorze słonecznym zależy od nasłonecznienia na danym obszarze kraju oraz od ustawienia kolektora względem stron świata. Kolektory słoneczne najczęściej montuje się na dachu lub ścianach budynku, dlatego też kierunek względem stron świata i kąt nachylenia są ustalone przez usytuowanie i konstrukcję budynku. Na terenie Polski optymalnym kierunkiem jest południe, a optymalnym kątem 45 stopni. Kolejnym krokiem jest określenie powierzchni dachu lub ściany dostępnej pod kolektory. Zakłada się, że jest to powierzchnia styczna do kolektorów. Z katalogu wybranego producenta jako dane wejściowe wprowadza się parametry pojedynczego kolektora słonecznego.
Program obliczył możliwą do wyprodukowania ilość ciepła w okresie rocznym oraz procent zaspokojenia zapotrzebowania na ciepło w budynku wynoszący łącznie około 17%. Obliczony procent zaspokojenia potrzeb nie uwzględnia akumulacji ciepła w zasobniku i jest wartością wynikającą z możliwej do wytworzenia ilości ciepła w źródle. Dokładne wyniki uzyskuje się dopiero po wykonaniu bilansu z uwzględnieniem analizowanego źródła ciepła. Wykres pokazuje wyniki obliczeń wytworzonego ciepła dla każdej godziny w roku lub dla innego wybranego kroku czasowego. Kolejnym alternatywnym źródłem ciepła dla budynku może być kocioł na biomasę. W tym przypadku należy brać pod uwagę lokalną dostępność biomasy, ponieważ jej zakup i transport na większe odległości może być nieopłacalny. Pierwszym krokiem jest wybranie rodzaju dostępnej biomasy i określenie jej wilgotności. Program AnalizatorOZE oblicza wymaganą moc kotła odpowiadającą sumie nominalnych obciążeń cieplnych dla potrzeb ogrzewania i przygotowania ciepłej wody użytkowej. Wprowadzona w oknie dialogowym moc powinna odpowiadać wartości katalogowej producenta kotła. Sprawność kotła także można znaleźć w katalogu producenta. Zaznaczenie opcji tylko sezon grzewczy spowoduje, że kocioł będzie wyłączony w okresie letnim. Pozostawienie tej opcji niezaznaczonej spowoduje, że kocioł będzie pracował cały rok. Program wyliczył ilość wytworzonego ciepła w okresie rocznym oraz procent zaspokojenia zapotrzebowania na ciepło w budynku wynoszący w tym przypadku ponad 92%. Obliczony procent zaspokojenia potrzeb nie uwzględnia akumulacji ciepła w zasobniku i jest wartością wynikającą z możliwej do wytworzenia ilości ciepła w źródle. Dokładne wyniki uzyskuje się dopiero po wykonaniu bilansu z uwzględnieniem analizowanego źródła ciepła. Wykresy pokazują wyniki obliczeń wytworzonego ciepła dla każdej godziny w roku lub dla innego wybranego kroku czasowego. Celem programu AnalizatorOZE jest przeprowadzanie analiz realizowanych instalacji energetycznych, dlatego też umieszczono w nim możliwość definicji kotłów konwencjonalnych jako uzupełnienie instalacji OZE. Pierwszym krokiem jest wybranie rodzaju dostępnego paliwa. Program określa wymaganą moc kotła odpowiadającą sumie nominalnych obciążeń cieplnych dla potrzeb ogrzewania i przygotowywania ciepłej wody użytkowej. Wprowadzona w oknie dialogowym moc powinna odpowiadać wartości katalogowej producenta kotła.
Sprawność kotła także można znaleźć w katalogu producenta. Zaznaczenie opcji tylko sezon grzewczy spowoduje, że kocioł będzie wyłączony w okresie letnim. Pozostawienie tej opcji niezaznaczonej spowoduje, że kocioł będzie pracował cały rok. Program AnalizatorOZE wyliczył ilość wytworzonego ciepła w okresie rocznym oraz stopień zaspokojenia zapotrzebowania na ciepło w budynku wynoszący ponad 92%. Obliczony procent zaspokojenia potrzeb nie uwzględnia akumulacji ciepła w zasobniku i jest wartością wynikającą z możliwej do wytworzenia ilości ciepła w źródle. Dokładne wyniki uzyskuje się dopiero po wykonaniu bilansu z uwzględnieniem analizowanego źródła ciepła. Wykresy pokazują wyniki obliczeń wytworzonego ciepła dla każdej godziny w roku lub dla innego wybranego kroku czasowego. W następnym odcinku zaprezentuję Państwu sposób bilansowania rocznego zapotrzebowania ciepła przez dobraną konfigurację źródeł jego wytwarzania oraz wyznaczenie rankingu rozwiązań na podstawie zdefiniowanych funkcji korzyści. Dziękuję Państwu za uwagę.